To już był bardzo, bardzo ekscytujący dzień. Specjalny wysłannik Stany Zjednoczone Ameryki, Steve Witkoff, powiedział w Cable News Network, że Stany Zjednoczone szykują się do przyznania Ukrainie ochrony na podstawie artykułu pięć NATO. To z pewnością świetna wiadomość dla Ukrainy i światowego pokoju, ale nie jest pozbawiona swoich zawiłości. Zanim przejdziemy do szczegółów, najpierw posłuchajmy, co powiedział Steve Witkoff.
Prezydent Trump określił spotkanie jako bardzo owocne i poinformował o uzgodnieniu wielu spraw. Byłeś tam. Czy możesz podać nam dwa konkretne punkty, które zostały uzgodnione?
Dziękuję za zaproszenie i dzień dobry, Jake. Uzgodniliśmy, że mocne gwarancje bezpieczeństwa, które określiłbym jako przełomowe. Nie sądziliśmy, że jesteśmy blisko uzgodnienia ochrony na mocy artykułu pięć ze strony Stanów Zjednoczonych, ustawowego zagwarantowania w Federacji Rosyjskiej, by nie atakować żadnego innego terytorium, kiedy umowa pokojowa zostanie skodyfikowana.
Ustawowe zagwarantowanie w Federacji Rosyjskiej, by nie atakować innych krajów europejskich ani nie naruszać ich suwerenności.
Zgodziliśmy się na to, choć było tego więcej.
Pozwólcie, że powiem to od razu. Po dzisiejszych wywiadach Steve'a Witkoffa i Marco Rubio, którzy w kilka godzin przeprowadzili siedem osiem rozmów, wygląda na to, że na szczycie osiągnięto większy postęp niż początkowo sądziliśmy. Stało się tak, bo żadna ze stron nie chciała ujawnić szczegółów rozmów, lecz teraz pojawia się więcej informacji. Najważniejsza jest ta kwestia. Dostaliśmy tego wskazówkę, gdy Władimir Putin podczas konferencji prasowej przyznał, że rozumie potrzebę Ukrainy posiadania gwarancji bezpieczeństwa. To pierwszy raz, gdy publicznie uznał, że Ukraina może je otrzymać. To nie znaczy, że Ukraina będzie w NATO. Przystąpienie Ukrainy do NATO to nadal czerwona linia, której Stany Zjednoczone stanowczo zaprzeczają. Prezydent Trump powiedział, że Ukraina nie zostanie przyjęta do NATO. Prezydent Biden również oficjalnie stwierdził, że Ukraina nie zostanie przyjęta do NATO. Więc to, o czym tutaj mówimy, to konkretnie gwarancja podobna do artykułu pięć, pomysł, który po raz pierwszy wysunęły Włochy, gdzie Włochy powiedziały, że nie musimy przyjmować Ukrainy do NATO. Możemy po prostu rozszerzyć gwarancję z artykułu pięć na Ukrainę. To oznacza, że jeśli Ukraina zostanie zaatakowana w przyszłości, po osiągnięciu porozumienia pokojowego, będzie to oznaczało atak na całe NATO i NATO przystąpi do obrony. To nie znaczy, że na Ukrainie powstaną bazy NATO. To oznacza, że Ukraina otrzyma gwarancję. Dziś dowiedzieliśmy się więcej szczegółów na temat tego, jaki rodzaj gwarancji to będzie i kto będzie zaangażowany w jej udzielenie.
To nie będzie miało nic wspólnego z NATO, ale będzie przypominać artykuł pięć. Posłuchajmy więcej szczegółów.
Wspomniałeś o gwarancji artykułu pięć NATO, atak na jednego to atak na wszystkich. Rosja pozwoliłaby na to, że jakiekolwiek dalsze wtargnięcia na Ukrainę Rosja zrozumiałaby jako atak na wszystkich członków NATO.
Nie, Jake'u, nie to miałem na myśli. Powiedziałem, że doszliśmy do porozumienia, że Stany Zjednoczone i inne kraje europejskie mogą skutecznie zaoferować gwarancje bezpieczeństwa podobne do artykułu pięć. Putin powiedział, że czerwoną linią jest przyjęcie do NATO. Zgadza się. I więc to, o czym rozmawialiśmy, zakładało, że to się utrzyma. Zakładało, że Ukraińcy mogliby się na to zgodzić i mogliby z tym żyć i wszystko miałoby być w porządku. Zgadza się. Będzie zależało od tego, z czym Ukraińcy mogą się pogodzić. Ale zakładając, że mogliby, udało nam się uzyskać następujące ustępstwo. Stany Zjednoczone mogłyby zaoferować ochronę podobną do artykułu pięć, co jest jednym z prawdziwych powodów, dla których Ukraina chce być w NATO. W pewnym sensie udało nam się to obejść i uzyskać zgodę, by Stany Zjednoczone mogły zapewnić ochronę na mocy artykułu pięć, co po raz pierwszy usłyszeliśmy, że zaakceptowali Rosjanie.
Oczywiście, jak właśnie słyszeliście, Rosja nie oddaje tej koncesji za darmo. Rosja żąda od Ukrainy oddania terytoriów, których sama jeszcze nie zdobyła. I oczywiście to nie będzie łatwe do oddania dla prezydenta Zełenskiego. I również to nie będzie coś, co ukraiński naród łatwo zaakceptuje, zwłaszcza biorąc pod uwagę, że Ukraina robiła to już wielokrotnie. Oddali Krym, mając nadzieję na długotrwały pokój, ale Putin znów wrócił. Oddali Donieck i Ługańsk, a Putin znów wrócił. Nie wygląda na to, żeby Putin chciał pokoju, gdy kraj jest gotów oddać terytorium. Zanim omówię szczegóły tej części umowy, mam jeszcze fragment, w którym Steve Witkoff sugeruje możliwość obecności amerykańskich wojsk na Ukrainie jako gwarancji bezpieczeństwa. To nowość i wygląda na jedną z najmocniejszych gwarancji bezpieczeństwa, jakie Zachód może dać Ukrainie. Szefie.
Porozmawiajmy o gwarancjach bezpieczeństwa, bo o nich wspomniałeś. Co to znaczy w praktyce? Na co Stany Zjednoczone są gotowe się zobowiązać, aby dać Ukrainie gwarancje, których potrzebuje, by zasiąść do rozmów?
To oznacza, że Stany Zjednoczone są potencjalnie gotowe udzielić gwarancji bezpieczeństwa na wzór artykułu pięć, ale nie ze strony NATO, tylko bezpośrednio ze strony Stanów Zjednoczonych i innych krajów europejskich. To jest duże, naprawdę duże. Czy to
Oznacza obecność wojsk na miejscu. Co to dokładnie znaczy logistycznie?
Myślę, że częścią dyskusji, którą będziemy prowadzić w poniedziałek przez cały dzień, bo będą tam sesje tematyczne, są właśnie szczegóły dotyczące tego, czego Ukraińcy uważają, że potrzebują. Przypominam, jako mediatorzy byliśmy na szczycie, by wspierać Ukrainę i to zrobiliśmy. I zrobiliśmy to skutecznie. Teraz naszym zadaniem jest zagłębić się w szczegóły, czego dokładnie potrzebują Ukraińcy, aby dać im poczucie bezpieczeństwa w przyszłości. Przy okazji tego potrzebują też Europejczycy. Byliśmy tam w pełni zaangażowani w tym celu.
Uwzględniając ostatnie lata, byłbym naprawdę zszokowany, gdyby to znalazło się w ostatecznym porozumieniu. To zdecydowanie świetna wiadomość dla Ukrainy i jej przyszłości. Przyjrzyjmy się teraz, czego Rosja zażądała w zamian za rezygnację z czegoś takiego. Według agencji Reuters, która rozmawiała ze źródłami znającymi szczegóły rozmów, które miały miejsce na Alasce, zgodnie z tym raportem, w ramach proponowanego przez Rosję porozumienia, Kijów miałby całkowicie wycofać się ze wschodnich regionów Doniecka i Ługańska w zamian za rosyjską obietnicę zamrożenia linii frontu w południowych regionach Chersonia i Zaporoża. Technicznie rzecz biorąc, według tego Rosja nie zwraca żadnych okupowanych terenów na Ukrainie. Chcą, by Ukraina oddała Donieck i Ługańsk. I to jest problematyczne ze względu na ten pas fortyfikacji. Rozmawialiśmy o tym wczoraj w filmie, ale zasadniczo Ukraina mocno ufortyfikowała te cztery lub pięć miast tuż poza obszarem, który Rosja kontroluje w Donbasie. I Rosji nie udało się przejąć całego Donbasu przez ostatnie czternaście lat. A teraz chcą, żeby Ukraina się poddała, co stworzyłoby ogromny problem dla Ukrainy, ponieważ musiałaby oddać wszystkie linie obronne, które zbudowała w tych miastach, których ponownie Rosja nie jest w stanie przejąć. W rzeczywistości według niedawnej analizy brytyjskiego Ministerstwa Obrony, przy tempie, w jakim Rosja posuwa się na polu bitwy, a konkretnie w regionie Donbasu, rosyjskim siłom zajęłoby około czterech i pół roku zdobycie sto procent miast, które Rosja chce kontrolować. Ponadto spowodowałoby to około dwa miliony kolejnych rosyjskich ofiar. I to będzie oprócz miliona ofiar, które Rosja już poniosła. Więc zdecydowanie, zdecydowanie nie potrafię pojąć, jak wielkie jest to żądanie. Wielu ludzi i ekspertów nazywa to trującą pigułką dla Rosji, bo Rosja żąda rzeczy, wiedząc, że Ukraina nigdy się nie zgodzi. Gdy Ukraina odrzuci żądania, zrzucą winę na nią, mówiąc: zobaczcie, to Zełenski. To Ukraina nie chce pokoju. Teraz mamy kolejny fragment z wysłannikiem specjalnym Steve'em Witkoffem, który wyjaśnia, jakie jest stanowisko prezydenta Trumpa i Stanów Zjednoczonych wobec tego konkretnego żądania. Jak wszyscy wiemy, to będzie kluczowy temat dotyczący porozumienia pokojowego. To jest więc coś bardzo, bardzo ważnego. Posłuchajmy.
Prezydent popiera propozycję Putina, która de facto przekazałaby Donbas lub jego większość Rosjanom. To miejsce, w którym przed rozpoczęciem tej wojny mieszkało sześć i pół miliona Ukraińców. Więc dlaczego robić coś, co wyglądałoby jak nagroda dla kogoś, kto zaatakował suwerenne państwo?
Byliśmy w tym pokoju, Shannon, jako mediatorzy, a prezydent jako mediator szukał sposobów na rozwiązanie kryzysu. On rozumie, że to Ukraińcy muszą zdecydować, jak mogą dokonać wymiany terytoriów, jak mogą zawrzeć porozumienie z Rosjanami w sprawie różnych terytoriów tam. Ale właśnie dlatego Zełenski i Europejczycy przyjeżdżają w poniedziałek do Białego Domu, żeby sami podjąć te decyzje.
Ale czy doniesienia są prawdziwe, czy nieprawdziwe, że prezydent popiera tę prośbę Putina?
Prezydent popiera porozumienie pokojowe, Shannon, i niemal je zrealizował. Na Alasce. Szczerze mówiąc, byłem osobiście zaskoczony liczbą zwycięstw, które odnieśliśmy tego dnia. To było dokładnie według ustaleń. Zgodziliśmy się na znacznie bardziej solidne gwarancje bezpieczeństwa. Rosjanie zgodzili się na zapisanie w ustawodawstwie przepisów, które uniemożliwiłyby im, albo że po zawarciu porozumienia pokojowego poświadczą, iż nie będą próbować przejmować więcej ziemi od Ukrainy oraz że poświadczą, iż nie będą naruszać żadnych europejskich granic. Za nami wiele, a przed nami jeszcze więcej.
Rosja jest gotowa oddać niewielkie tereny Ukrainy zajęte w północnym obwodzie sumskim i północno-wschodnim charkowskim. Jak widzicie na swoich ekranach, Rosja kontroluje bardzo, bardzo małą część Sum. Dla porównania obszary, które Rosja jest gotowa zwrócić, to około czterysta czterdzieści kilometrów kwadratowych. W zamian Rosja żąda od Ukrainy oddania około sześć tysięcy sześćset kilometrów kwadratowych Doniecka i Ługańska. Zdecydowanie, zdecydowanie nie jest to uczciwa wymiana w żadnym znaczeniu tego słowa. I znowu zdaję sobie sprawę, że cała ta sytuacja nie jest sprawiedliwa. To Rosja dokonuje inwazji na suwerenne państwo, ale staram się skupić tylko na tej propozycji pokojowej albo na szczegółach porozumienia pokojowego, które pojawiły się dzisiaj. Teraz sekretarz stanu Marco Rubio również udzielił dziś rano kilku różnych wywiadów i tutaj mówi konkretnie o tym, z czego Rosja rezygnuje, aby przynieść światu pokój. Bo w końcu to wszystko zaczęło się dlatego, że Władimir Putin chciał odbudować Związek Radziecki. Posłuchajmy.
Panie sekretarzu, co Rosja będzie musiała oddać? Jakie ustępstwa
będzie musiała poczynić Rosja agresor jako część tego porozumienia pokojowego?
Cóż, właśnie o to chodzi w tych negocjacjach. I jak możesz sobie wyobrazić, każdy wchodzi w negocjacje, chcąc uzyskać sto procent tego, czego chce. To dotyczy Ukrainy, ale oczywiście także Rosjan. I jedynym sposobem, aby dojść do porozumienia w jakiejkolwiek sprawie, czy to w biznesie, polityce, czy geopolityce, jest to, żeby każda ze stron coś zyskała i każda ze stron coś oddała. To było trudne. Gdyby było łatwe, nie trwałoby trzy i pół roku. Zrozumcie, im dłużej te wojny trwają, tym trudniej je zakończyć, niestety, ponieważ każda ze stron zawsze szuka przewagi nad drugą. W tej sprawie dotyczy to też strony rosyjskiej. Myślę, że to jest sedno naszego problemu. Dlatego jutro przyjeżdżają Zełenski i europejscy przywódcy. Prezydent zadzwonił do nich z samolotu i spędził dwie godziny na nocnej rozmowie. Byliśmy z nimi zaangażowani na każdym etapie. Szukamy czegoś, co zaakceptują obie strony. To było trudne. To trudne problemy, którym poświęcamy dużo czasu. Prezydent zasługuje na uznanie za swoje zaangażowanie.
Rozumiem, że negocjacje wciąż trwają. Ale czy może pani wymienić jedną rzecz, której prezydent Trump żąda od Rosji, aby osiągnąć pokój?
Cóż, nie zamierzam ujawniać tych rzeczy, ponieważ jeśli to zrobimy, można sobie wyobrazić, że negocjacje mogłyby się rozpaść. Te negocjacje, proszę, wiem, że wszyscy chcą wiedzieć, co się dzieje i do pewnego stopnia to jest ważne, ale ważniejsze jest to, żeby te negocjacje się powiodły. A gdybyśmy informowali prasę, jak te czasem zupełnie fałszywe przecieki, często widzicie przecieki podważające negocjacje. Dobrze, te negocjacje, żeby były skuteczne, wymagają od nas, by obie strony mogły zgodzić się na potencjalne ustępstwa lub omówić potencjalne ustępstwa bez ujawniania tego w sferze publicznej i tworzenia wszelkiego rodzaju problemów wewnętrznych dla jednego lub drugiego kraju. Oto sedno sprawy. Wszyscy znamy elementy tego porozumienia. Trzeba rozmawiać o przyszłym kształcie terytoriów i granic po zakończeniu konfliktu. Należy rozmawiać o uzasadnionym pragnieniu Ukrainy zapewnienia długoterminowego bezpieczeństwa, by zapobiec kolejnym atakom. Trzeba rozmawiać o odbudowie Ukrainy, kraju wielokrotnie atakowanego w ostatnich trzech i pół roku. To są wszystkie kluczowe elementy każdej umowy. Rozumiemy to. I każda ze stron, jeśli ma dojść do porozumienia, będzie musiała z czegoś zrezygnować. To po prostu fakt.
Jak właśnie usłyszeliście od sekretarza stanu, delegacja Ukrainy przyjeżdża jutro do Białego Domu, do gabinetu owalnego. A na dodatek z Zełenskim przyjeżdża wielu europejskich przywódców. Mamy potwierdzenie od premiera Wielkiej Brytanii, Włoch, kanclerza Niemiec, prezydenta Finlandii, Francji, sekretarza generalnego NATO i przewodniczącej Komisji Europejskiej. To wszystko zdecydowanie oznacza, że jutro zapadną ważne decyzje. I wszyscy się dowiemy, czy Ukraina jest gotowa oddać Donbas, czy jest gotowa z czegoś zrezygnować, żeby osiągnąć pokój, albo czy delegacja europejska i ukraińska będą w stanie przekonać Trumpa, czym to naprawdę jest. Putin próbuje zrzucić winę na Ukrainę, stawiając nierozsądne żądania.
Nie możemy oczekiwać, a mówiąc dokładniej, nie możemy pozwolić, żeby jakiś kraj miał wolną rękę, gdy próbuje zmieniać granice międzynarodowe siłą. To właśnie Unia Europejska podkreślała bardzo wyraźnie. Wczoraj komisarz Unia Europejska i prezydent Zełenski odbyli wspólną konferencję prasową i powtórzyli właśnie tę kwestię. Ukraina powinna być stalowym jeżem nie do pokonania przez wroga. Podczas wspólnej konferencji prasowej z prezydentem Zełenskim w Brukseli, przed spotkaniem z prezydentem Trumpem, w poniedziałek komisarz Unia Europejska podkreśliła, że Ukraina sama decyduje o swoim losie, ale zawsze może liczyć na Europę. Granice Ukrainy nie mogą być zmieniane siłą. Decyduje o nich tylko Ukraina. Jutro Ukraina zdecyduje o swoim losie. Dziewiętnasty pakiet sankcji zostanie przyjęty we wrześniu. Ukraina nie powinna mieć ograniczeń wobec swoich sił zbrojnych. Warto teraz podkreślić, że to było jedno z żądań, które Rosja wysuwała od bardzo dawna, ale wydaje się, że po szczycie z prezydentem Trumpem już o to nie zabiegają. W każdym razie przechodząc dalej z raportem, Unia Europejska i koalicja chętnych są gotowe wnieść swój wkład w gwarancję bezpieczeństwa dla Ukrainy. Będą przypominać artykuł piąty NATO. Prezydent Zełenski również podkreślił, że Putinowi nie udało się zdobyć Donbasu przez dwanaście lat. Najpierw zawieszenie broni, a potem rozpoczną się prace nad ostatecznym porozumieniem. Negocjacje mogą zacząć się na obecnej linii frontu. Silna armia to najlepsza gwarancja bezpieczeństwa. Kwestie terytorialne należy omawiać na spotkaniu trójstronnym. Na podstawie wczorajszych wypowiedzi prezydenta Zełenskiego nie wygląda, by podobał mu się pomysł, by Ukraina oddała Donbas i pas fortec, w które dużo zainwestowali. Mam nadzieję, że rozumiecie, jak ważne są te szczegóły, prawda? Ukraina nie deklaruje chęci odzyskania terenów pod kontrolą Rosji. Ukraina twierdzi jedynie, że nie powinna być zmuszana do oddania ziem, których Rosja jeszcze nie zajęła. Nie powinni być zmuszani do oddania ziem, w które zainwestowali dużo pieniędzy, budując linie obronne. Uważam, że to rozsądne żądanie suwerennego państwa, zwłaszcza w dwudziestym pierwszym wieku. Nie powinniśmy żyć w świecie, gdzie większy kraj grozi dalszymi atakami, jeśli nie oddamy mu więcej ziemi. To nie jest świat, który chcieliśmy stworzyć po drugiej wojnie światowej. Nie powinniśmy wracać do tamtego świata mimo postępu ostatnich stu lat. Zgadnij co? W swoim trzecim lub czwartym dzisiejszym wywiadzie Mark A. Rubio został o to zapytany. Oto jego odpowiedź.
Ostatecznie, jeśli Władimir Putin ma otrzymać ziemię, której jeszcze nie zajął, ale wynegocjuje jej zdobycie, czy to nie ustanawia niebezpiecznego precedensu, że Stany Zjednoczone akceptują teraz koncepcję, że można przejmować ziemię siłą?
Putin już siłą zajął ziemię, co nie jest dobrym precedensem. Ta wojna jest negatywna.
Żądać wycofania się.
Jest precedensem. Cóż, cóż, znowu, żeby dojść tutaj do porozumienia i zakończyć ten konflikt, obie strony będą musiały pójść na ustępstwa. To po prostu fakt. Czy to oznacza jakiekolwiek negocjacje?
Rosyjski.
Siły są nie, nie, ale jeśli, ale tu nie chodzi o akceptację. Tu chodzi o to, co Ukraina może zaakceptować i co Rosja może zaakceptować. Obie strony muszą to zaakceptować. W przeciwnym razie nie będzie porozumienia pokojowego. Dobrze, jeśli nie ma ustępstw, jeśli jedna strona dostaje wszystko, czego chce, to nazywa się kapitulacją. To nazywa się zakończeniem wojny przez kapitulację. I do tego nie jesteśmy blisko, ponieważ żadna ze stron nie jest na skraju kapitulacji ani niczego podobnego. Więc żeby doszło do porozumienia pokojowego, to jest po prostu fakt. Może nam się to nie podobać, może to nie być przyjemne, może być to niesmaczne. Ale żeby wojna się skończyła, są rzeczy, których Rosja chce, ale nie może ich dostać. I są rzeczy, których chce Ukraina, ale ich nie dostanie. Obie strony muszą coś poświęcić, by usiąść do stołu i to umożliwić. Taka jest rzeczywistość. Im szybciej to zaakceptujemy, tym lepiej, bo taka jest rzeczywistość. Jakie to będą rzeczy, zależy od obu stron. Nie wolno narzucać warunków Ukrainie, oni będą musieli coś zaakceptować i coś dostać. Na przykład Ukraina jest suwerenna. Każdy suwerenny kraj ma prawo dołączać do sojuszy bezpieczeństwa, by chronić się przed inwazją i zagrożeniami dla bezpieczeństwa narodowego. To rozsądna prośba wymagająca pracy, terytoria muszą być omówione, to fakt. I są rzeczy, które być może Rosja teraz trzyma, a będzie musiała je oddać. Kto wie? Chodzi o to, że musimy stworzyć scenariusz, w którym to stanie się możliwe. Dlatego było to trudne, bo żadna ze stron dotąd nie chciała ustąpić w tych kwestiach. Zobaczymy, czy to możliwe. Jeśli nie, spróbujemy zrobić wszystko, by osiągnąć pokój.